Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki. Odcineczki z głosem i dzisiaj lecimy sobie troszeczkę innym formatem, bo nagrywam ekran komputera i to jest po prostu żałosne, do czego ja jestem zmuszona przez mój telefon i w sumie psujący się program do nagrywania. Muszę sobie opanować, żeby spacja była odrobinę cichsza. No cóż, co ja Wam mogę powiedzieć? Lecimy, próbujemy nagrywać z komputera. Oczywiście dźwięk jest osobno nagrywany, nie z tego, więc ja się boję, ja się boję, jak to będzie wyglądało. Ten odcineczek oczywiście jest podzielony na pół, oczywiście, nie oczywiście, bo jest za długi i no, nie zmieściłaby mi się taka wielkość po prostu na telefonie i, i też z montowaniem byłby problem. Zobaczymy, testuję sobie program, być może będzie lepszy niż wiecie. <clears throat> Lecimy, rozdział ósmy, Sala Obsydianowa. Tak leciutko wypłynął i w obłoku zadumał się księżyc. Bardzo poetycko. Spotkali się znów przy stajniach. Coś się stało? Nie. Shino Odori przekazała, że chciałaś coś omówić. Mei skinęła głową, nie bacząc na swój zmysł obserwacji, który pomógł ustalić związek Wena z Oni oraz wolę walki. Dziewczyna wciąż czuła, na ile brak jej doświadczenia w podobnych sprawach i w porównaniu ze stojącymi przed nią mężczyznami. Nie wiem, czy to nas doprowadzi do celu, czy doda niepotrzebnych kłopotów, ale... Ale co? Myślę, że mogę już spróbować dotrzeć bliżej do centralnej części pałacu. Okej. A nuż tam będzie łatwiej dowiedzieć się czegoś o siogunie? Oprócz... Spojrzała krótko na Kazuo i Masamune. Ci słuchali uważnie, bez ironii i pobłażliwości. To dodało jej pewności siebie. Poza tym mapy, o których mówiliśmy nocą, też powinny tam być. Prawdopodobnie w gabinecie Yasuary Sawady. Takie jak... Co? Czekajcie, czekajcie. E, muszę. No i się zaczyna. No teraz będzie. Jak jest plan? Opowiadaj. Pewnie jaki. Po pierwsze trzeba się dostać do zamkniętego ogrodu. Kontynuuj. W tym pomoże Linkaja. Dam jej do zrozumienia, że chcę odwiedzić niedostępną dla mnie część pałacu. Jej służąca wszak tam bywa. Może nałożnicom wolno zapraszać do siebie gości. Tym bardziej nie jestem całkiem obca i moje życzenie jest w pełni naturalne. Mei Yoshinaga ma nadzieję, że zwróci uwagę sioguna. To oczywiste. Pani Kaja jest twoją dłużniczką. W pełni naturalnym jest, że poprosisz ją o pomoc. Dalej. Postaram się dostać na pokoje Lin. Wproszę się na herbatę lub żeby pozachwycać się wystrojem. Mei, wybacz, ale co ci to da? Najprawdopodobniej pierwszą wizytę w centralnej części pałacu. Mężczyźni spojrzeli sobie po sobie. Kazuo uniósł brew i poprosił. Wyjaśnij, przebiegła? Nie uważają tego za nonsens, nie odmówili od razu. Kitsune z entuzjazmem objaśniła tok swoich myśli. Niestety ten... to zatrzymywanie jest na całym ekranie widoczne, no ale bardzo mi przykro, nie mam możliwości, jak tego wiecie, zatrzymać.
Kiedy główny wojownik cesarstwa pragnie zobaczyć się z nałożnicą, pomimo delikatności tematu głos Mei nie drgnął. Dziewczyna powinna się przygotować, wykąpać, uszyć pachnideł, uczesać, a dopiero potem pojawić się u sioguna. To nie dzieje się szybko. Przy czym sioguna raczej nikt nie śmie zmusić do długiego oczekiwania. Najprawdopodobniej byłoby dziwne, gdyby było inaczej. Czyli ich pokoje są położone blisko siebie. Jeśli znajdę się u Linkaja, będę niedaleko... Czego? Przepraszam. Komnat władcy. Okej. U Linkei. Kaj? Kaja? Nawet jeśli nic nie zobaczę, stanę się jeszcze bardziej swoja. Poznam dokładniej plan budynku. No i zobaczymy, co wybiorę. Lin Kaja, muszę sobie to przeczytać, zapewne zechce zwrócić dług. Dostajemy punkcik chłodu, tym bardziej, że to nikomu nie zaszkodzi. Miała pomóc za pozbycie się wielkich problemów. Ronin pokręcił głową, Kazuo uśmiechnął się ledwie zauważalnie. Muszę sobie jedną rzecz sprawdzić. Yy, nie be- będzie widać. Już myślałam, że nie będzie widać, jak będę przecofywać yy, strzałką, yy, bo mogłabym to robić, już Wam pokażę, na prędkości, bo mam normalną, zero dwadzieścia pięć i po prostu sobie tak przeklikiwać, tylko że będzie to widać. Także no, muszę jednak na normalnym. E, czy to czytałam? Kazuo uśmiechnął się ledwie zauważalnie. Nie wiem, nie wiem. Tak. To krok naprzód. Spróbuj. Cóż, dlaczego nie? Kiedy dziewczyny opuściły stajnię, Sinodori zapytała. Mogę w czymś pomóc? Tak, poproszę. E, miej na co? <clears throat> Już sobie zerknę. Miej na mnie oko, póki działam. Okej. Nie wiadomo, może pojawią się jeszcze jacyś kupcy. Pójdzie, póki działasz sama? Nie wiadomo, czy wpuszczą cię ze mną do zamkniętego ogrodu. Yokai zmarszczyła czoło. Zostaniesz sama. Źle, bardzo źle. Martwi się. Też bym wolała, żeby ktoś ze mną był. Mei postarała się dodać jej otuchy. Damy sobie radę. Wybór wpłynął na stosunki z Sinodori. Znajdź służącą Linkei. Przekaż yy, Siegion, że chciałabym spotkać się z jej, z jej panią, że byłabym rada, gdyby pani Kaja zgodziła się wypić ze mną herbatę. Dobrze. Może najpierw odprowadzę cię na pokoje. W sumie całkiem spoko, pomysł bardzo rozsądny. Po drodze spotkały Wena Seja. Dzień dobry pani. Życie w pałacu najwidoczniej pani służy. Rozkwita pani z każdym dniem.
Dzień dobry, Wen, dziękuję. Mężczyzna ukłonił się z szacunkiem, schodząc na boki ścieżki i przepuszczając gościa sioguna. Wciąż ten sam uśmiech. Czy wiesz, komu przekazuje poprzez ciebie informację siogun? Co on planuje? Czy może jest ci wszystko jedno? Przypuszczam, że wszystko jedno. Teraz będziesz śledzony. Może pani czegoś potrzebuje? Nie, nie, dziękuję. Mar- May martwiła się trochę z powodu Sino Odori. W swojej czasami wyraźnej prostolinijności mieszkanka jaskiń mogła nie zataić nieprzyjaźni wobec sługi. Jednakże Yokai miło się uśmiechnęła i skłoniła grzecznie, niczym się nie zdradzając. Ona się już dość dużo nauczyła, przebywając z tymi wszystkimi ludźmi. Dopiero kiedy Wen został daleko z tyłu, wyszeptała. Śliski człowiek. Nie wolno ufać ludziom, szczególnie łysym. To zabrzmiało bardzo źle. I bardzo dużo osób może się o to oburzyć, no ale... Kitsuna nie pytała, jaki ma z tym związek stan owłosienia, ale mimowolnie, mimowolnie przypomniała sobie gospodarza pałacu. Czekała, rozmyślając o słowach Sino Odori. Zabawny wniosek. Skąd się wziął? Czy warto ją przekonywać, że ilość włosów nie ma nic wspólnego z charakterem człowieka? Uwierzy czy nie, trzeba jej powiedzieć, że to nie tak. Powróciwszy Sino Odori, naśladując pewnie kogoś z pałacowej służby, oświadczyła. Pani Kaja zaprasza cię do podziwiania zamkniętego ogrodu. Już czeka. Cudownie. Zbliżywszy się do strzegących wejścia do ogrodu żołnierzy, May powiedziała, że jest oczekiwana. <clears throat> Strażnicy bez słowa skinęli głowami. Jej służącą także wpuścili. To dobrze. Wewnątrz powitała je yy, Siegion. Pewnie tak. Witam pani. Dzień dobry. O, przepraszam bardzo. Osobista służąca nałożnicy najwidoczniej cieszyła się, że widzi May, która pomogła jej samej i jej pani. Jednakże trzymając się srogo etykiety, skłoniła się i zapytała z szacunkiem. Pozwoli pani się odprowadzić? Oczywiście. Obchodząc pyszne krzewy hortensji, poszły w stronę ślicznej altany. May weszła pod dach, Siegion i Sino Odori zostały z boku. Linkaja. May Yoshinaga. Dziękuję za zaproszenie. Przyznaję, że spodziewałam się, że poprosisz wcześniej o coś bardziej konkretnego. Pewnie prędzej czy później tak miało być wytłumaczone. To byłoby niegrzeczne, albo okazałabym nieskromność, to byłoby niegrzeczne, dostajemy punkcik chłodu. Cieszę się, że nie uznałaś tego za domaganie się. A to niedopuszczalne. Patrzyły sobie w oczy. I obie rozumiały sytuację. Wreszcie Lin uśmiechnęła się. W jej spojrzeniu nie było nieprzyjaźni. Jak ci się podoba ogród? Kitsune rozejrzała się. Mi się podoba bardzo, jest śliczny. Pozwólcie, że sobie łyka herbatki wezmę.
Elegancki i harmonijny, czy ja dobrze widziałam? Niezwykle harmonijny. Pomyślałam, owszem, ogród jest niezwykle harmonijny. W zadziwiający sposób pasują tu do siebie planowanie i naturalność. W pałacu powiadają, że reakcja na ten ogród mówi więcej o jego gościu niż o samym miejscu. A jak ty go widziałaś? Ogromnym. Na wyspach przywykliśmy do oszczędzania gruntu. <laughs> Lin dała znak Siegion i ta dokądś pospieszyła. Pospacerujemy? Z przyjemnością. Czasem trudno było zgadnąć, które z krzewów i drzew przy alejkach zostały podstrzyżone i celowo wygięte, a, niektó- a które rosną w niezwykły sposób same po sobie. To tu, to tam wiły się wąziutkie ścieżynki, przecinając główne alejki i znów znikając w gęstwinie zieleni. Sino Odori szła z tyłu w pełnej respektu odległości, wpatrując się nie w ogród, a w ludzi. Prócz strażników i służących niekiedy można tu było zobaczyć urzędników spieszących dokądś z rulonami papieru pod pachami. Rozpoczynając uprzejmą konwersację, May pomyślała. Różni rachmistrze, pisarze, co tam dalej, przepraszam. Różni y, rachmistrze, pisarze, dworscy i ludzie wiodący rejestry wyposażenia i zaopatrzenia armii. Wygodnie tu, je, wygodnie jest ich trzymać przy pałacu. Nie trzeba za każdym razem wysyłać posłańców, żeby z nimi coś załatwić. Nie spotyka, nie spotykają cię nieprzyjemności z powodu mojej obecności tutaj? Kaja roześmiała się dobrodusznie. Oczywiście, że nie. Tu po prostu zabrania się bywać zupełnie obcym ludziom i błąkać się bez celu pracownikom czy żołnierzom. Jak żyłaś, zanim się tu znalazłaś? Mój ojciec jest samurajem. Niegdyś pełnił służbę. No, w stolicy. To nie bardzo bogaty, ale szanowany człowiek. Wychowałam się w dostatku. Kitsune spróbowała skierować temat rozmowy bliżej pokojów sioguna. W porównaniu z pałacem pewnie mało kto żyje w luksusie. Jak to wygląda u nałożnic? Linkaja nie podtrzymywała tematu. Jeśli będziesz miała szczęście, sama się przekonasz. U wszystkich jest inaczej. Jeśli będziesz miała szczęście. Pan Sawada jest miłościwy, ale może być i bardzo surowy. Trzeba zachować ostrożność. Ona nie jest głupia. Jeśli zacznę się interesować, gdzie są komnaty gospodarza... Ojejku, przepraszam, od razu wyczuję, że coś jest nie tak. Gawędząc o niedawnym święcie, dziewczyny znalazły się wkrótce całkiem niedaleko od górującego nad ogrodem głównego budynku kompleksu pałacowego.
Gdzieś tutaj są twoje pokoje? Nie, dalej. Pokazałabym ci, ale potrzebne jest do tego specjalne zezwolenie osobistej straży sioguna. Rozumiem. Westchnęła ukradkiem. Głupia, uznałam się za stratega i przeliczyłam się. Na drugim końcu ogrodu jest staw, nad nimi drewniane tarasy. Wysłałam yy, Siegion, żeby przygotowała nam tam herbatę. Możemy tam pójść, jeżeli oczywiście nie jesteś zajęta. Z przyjemnością. Wciąż nie do końca pogodzona z przegraną, Mei nakazała sobie. No już, już, skup się. Nie wolno się tak po prostu poddawać. Spróbuj choćby jeszcze raz. O co zapytać? Mm, o, ojejku. Czekajcie, ja sobie to szybciutko tak machnę. Prędkość um, jeden. I tak sobie cofnę. Więc to tu zapadają decyzje co do losów żołnierzy? Mei uniosła głowę, patrząc na najbliższe okno. Nie całkiem. Tu są miejsca przyjęć interesantów. Tam widzisz długa galeria obrazów? Lin machnęła ręką, wskazując mniej więcej kierunek. To jest chyba zły pomysł, żeby tak klikać. No trudno. No trudno, trzeba będzie się troszeczkę pomęczyć jednak z tym YouTube'em zwykłym do nadrobienia, prawda, zaległości, ale najbardziej obawiam się mimo wszystko filmików, które będę musiała nagrywać normalnie na telefonie, bo jakoś muszę nagrywać z telefonu obraz. W najgorszym wypadku chyba będę nagrywała, będę musiała pokombinować, żeby zainstalować Klub Romantyki na komputer, ale nie wyobrażam się sobie przenosić się na komputer, to jest straszne. Lin machnęła ręką, wskazując mniej więcej kierunek jaki. Ważne gabinety są za nią z tamtej strony. Minął je człowiek wyglądający na urzędnika, zadzierający ostry podbródek. Mężczyzna ukłonił się i przywitał się z nimi i kiedy zniknął z widoku, nałożnica nieoczekiwanie zmieniła temat. Nawiasem mówiąc, poznałaś pana Saito? Nie. Kaja zaczęła opowiadać o jakimś staruszku urzędniku, który służył jeszcze poprzedniemu siogunowi i stale wpadał w zabawne, koło, w zabawne kłopoty. Mei słuchała, starając się nie tracić szansy, aby znaleźć dla siebie coś pożytecznego w pałacowych opowieściach. Gdy znalazła się nad wodą, Kitsune dostrzegła przygotowany już stół i czekający na nie się, na nią się, czekającą na nie się, Siegion. Ciężko przeczytać, przepraszam. Shinodori ma się rozumieć, trzymała się na dystans. Mam nadzieję, że nie obrażają jej podobne sytuacje. Choć wyrosła w lesie, godność nie jest jej obca. Nie była im jednak sądzona długa rozmowa przy herbacie. Aromatyczny napój nie zdążył się zaparzyć, gdy pojawiła się Eri, walcząc z krążącym wokół jej spinki. Czym, przepraszam? Motylem, okej.
Ileż można, leć już. May i Lin uśmiechnęły się skrycie. Yoshinaga? Kobieta zbliżyła się, kolorowy owad, który usiadł na jej włosach, zupełnie zniszczył srogi wizerunek administratorki. Pani Hatakeyama. Dzień dobry. Ukłoniły się, Eri zwróciła się do May. Miałam po ciebie posłać, a ty już tutaj jesteś. Chodźmy, jest coś do zrobienia. Lin? Do widzenia. Dziękuję za spacer. Hatakeyama poprowadziła May z powrotem w stronę centralnego budynku pałacu. A teraz pytanie, czy dam radę zatrzymać? O, w czym że ja mogę pani pomóc? Zaraz się dowiesz. Znasz Lin? Troszkę. Wspaniale, to dobre posunięcie. Mm. Siogunowi podoba się, kiedy dziewczyny mają dobre relacje. I bardzo nie lubi kłótni. Zapamiętam, dziękuję. Kitsune przypomniała sobie dokładnie, co mówiła i w jaką stronę pokazywała Kaja, mówiąc o roboczych gabinetach. Galeria jest tam, skręciłyśmy za róg. Dlaczego by nie spróbować? Dziewczyna popatrzyła w górę, uśmiechnęła się w udawanym zdziwieniu. Zdawało mi się, czy widziałam sioguna na tamtym balkonie. Pra, prawie zgadła. Eri popatrz... Co zrobiła? <laughs> Przepraszam, nie skupiłam się. Popatrzyła nieco w bok i na piętro wyżej. Możliwe, na balkon wychodzą drzwi jego gabinetu i sali audiencyjnej. May obserwowała kierunek jej wzroku. Zdecydowanie to tamten. Znów skręciły, weszły po długich, szerokich schodach. Minąwszy niski labirynt z żywopłotu, weszły do jednego z budynków głównego kompleksu pałacowego. O nie, sponsorzy! Muszę to jakoś przeklikać. Czekajcie. Ile będą ci sponsorzy trwali? trzydzieści cztery. Nie będzie sponsorów? No tak myślałam, że będzie. I teraz pytanie, jak się tego pozbyć? Po prostu to chyba zakryję. Jeszcze to były jeszcze czasy, kiedy, że tak powiem, no wiecie, e, mój mózg nie myśli, kiedy reklamy się wyświetlały tak o. Eri szybko przeprowadziła dziewczynę przez korytarze, rzucając po drodze. Możesz uznać, że dostałaś zaproszenie do zamkniętego ogrodu. Nie pochwal się tym za wcześnie. Nie zrobię tego. No, no, za chwilę wszyscy będą wiedzieć, hehe. Mm. Nowy korytarz, schody, jeszcze jeden korytarz. Pan Sawada życzy sobie, żebyś znowu ułożyła ikebany. Zaraz ci pokażę, gdzie będą stać. Zobaczysz, jakie tam jest światło, ocenisz, jakie kompozycje będą najlepiej pasować. Od czasu do czasu natykały się na strażników lub służących bezszelestnie spieszących w swoich sprawach.
Kitsuna próbowała... Ojejku, ktoś tam rozmawia. Kitsuna próbowała zapamiętać wyróżniające się drzwi, liczyć zakręty. Przepraszam, zapomniałam odkliknąć. Już nam zniknie. Niełatwo było zabłądzić, ale całkiem nowa w tym otoczeniu osoba mogłaby rzeczywiście zgubić drogę. Ostatecznie para żołnierzy otworzyła przed Eri kolejne drzwi. <clears throat> Sala obsydianowa. Rozejrzyj się tutaj. Ojej. Przeładowuje mi się. Yy... Przeładowuje mi się, bo yy, nagrywałam wczoraj. I dzisiaj kontynuuję. Dobra. Robi wrażenie. Dziewczyna szybko przeszła po sali, przyglądając się kolumnom i rzeźbionym panelom na ścianach. Hmm, jakie kwiaty będą tu pasować? Gdzie je postawić? Ja bym postawiła jakieś takie czarno-czerwone. Mam w głowie, ale nie wiem, jak się nazywają. Absolutnie. Obejrzała wnętrze pod różnymi kątami, od drzwi w jednym końcu do drugich znajdujących się naprzeciwko. Tu albo tam. A światło? Podeszła do okna. Traktując powierzone jej zadanie z całą odpowiedzialnością, ustaliła, z jakiej strony będzie świeciło słońce w ciągu dnia. Najpierw stamtąd, potem się przesunie. Spojrzenie May samo z siebie przesunęło się dalej. Dokładnie nad oknem znajdował się wąski daszek, pokryta dachówką półka rozdzielające piętra. Na dole wzdłuż ściany ciągnęła się dróżka wyłożona kamiennymi płytami, zaraz za nią znajdował się zamknięty ogród. A z boku? Kilka budynków stoją blisko. Z daleka wydawało się, że dachy kilku budynków prawie się stykają elegancko wygiętymi krawędziami. <coughs> Przepraszam. Teraz już y, rozumiem, czemu to służy prawdopodobnie. Nie będę cofać, bo szkoda. Chyba że uda mi się tym. O, aha, teraz już rozumiem, jak szłyśmy. Stąd nie widać, ale tam dalej za rogiem jest ten balkon. Już? Tak. Idziemy. Przy okazji, dziś wieczorem będzie kolacja z zaproszonymi gośćmi. Nic szczególnego. Mi wszystko jak zawsze powinno być bez zarzutu. Chciałam powiedzieć mimo wszystko, dlatego się zacięłam. Później administratorka zaprowadziła May do ogólnej części pałacu. Pokazała, gdzie znajduje się oranżeria. Jeśli sobie przypominasz, wspomniałam, że w pałacu hoduje się dużo kwiatów.
Hatakeyama zrobiła szeroki gest ramieniem. Większość właśnie tutaj. Kobieta wskazała na półki w oddalonym kącie. Wazy, noże i inne przedmioty znajdziesz tam. Zawołaj swoją służącą, Nanami, tak? Niech razem ze służącym, którego przyślę, pomoże ci wszystko przenieść. Pamiętam, administratorka wyjęła schowany dotąd w rękawie długi futerał. Otworzywszy go, podała May. Włóż te, które ci się podobają. Wewnątrz leżały kolczyki. Pójdziesz postawić ikebany dokładnie wtedy, kiedy słońce dotknie muru obronnego. I nie spiesz się. Um, zrozumiałam. Dziękuję. Kitsune ostrożnie wzięła futerał, wybierając kolczyki. Let's see. Mamy prezent Eri. Okej, czyli tylko pewnie kwestia finansowa. Uuu, ładne te niebieskie. Proszę, powiedzcie, że wybiorę płatne. Chociaż patrząc na mój stan konta, to raczej mogę nie chcieć. No, tak myślałam, że wybiorę... E, a, dobrze. E, sorry. Czasami niestety mi klawiatura nie działa. Dziękuję. Mm. Są wspaniałe, pani Hatakeyama. Nie wiem, co powiedzieć. Kitsune skłoniła się głęboko. Drobiazg. I tak. Mm, co? Mei Yoshinaga, zrób wszystko bezbłędnie, nie śmiej mnie zawieść. Dobrze, dobrze, co za wymagania. Kiedy administratorka wyszła, w drzwi zajrzała Shinodori. Wejdź. Yukai zbliżyła się, muskając końcami palców niektóre rośliny. Podoba mi się to miejsce. Najlepsze w całym pałacu. Najbardziej ze wszystkiego przypomina las. I nikogo tu nie ma. <laughs> Pewnie tylko chwilowo, ktoś przecież o to wszystko dba. I co mam robić? Nabierz wody, ja wezmę wazę. Yokai z zainteresowaniem przyglądała się, jak Mei małym nożykiem podcina łodygi, usuwa niepotrzebne liście, jak podgrzewa wodę. Szkoda. Czego? Kwiatów są teraz martwe. Ikebany to także życie, tylko inne. Kwiaty będą żyły inaczej i jeśli wszystko zrobić prawidłowo, to jeszcze długo. Hmm, odciąć nogę i ręce, postawić do wazy. Nowe życie zaczyna się teraz dla robaków. Mrugnąwszy kilka razy, Mei odpędziła obrazy koszmarnych kompozycji z ludzkich ciał. Co? Świat... O, matko, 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 czekajcie, muszę się na chwilę zatrzymać, bo mnie aż... <coughs> Aż w szoku jestem. Ścięty kwiat, co by nie robić, pozostanie martwy. Kitsune zamarła, obrzuciła spojrzeniem doniczki i grządki. Jeśli wszystko zrobić właściwie, pozostanie martwy. To właśnie, jeśli wybrać odpowiednie kwiaty. Myśli wciąż jeszcze niejasne stopniowo przybierały kształt. <coughs> Przepraszam. Kwiaty, które zamykają się nocą. Wróć, kiedy się ściemni, powiedzieć strażom, że trzeba zamienić zwiędłe, martwe kwiaty w ikebanach. Zabrać ze sobą podobne, żołnierze zostaną na posterunku w korytarzu, drzwi będą zamknięte. Ale fajny plan, muszę przyznać, bardzo um, ciekawe.
Shino Odori chciała o coś zapytać, ale Mei uniosła rękę, dając Yokai znak, żeby milczała. Zamknięte drzwi, szkoda, e, szybko wymienić kwiaty, otworzyć okno, dalej po dachach. Nie, na zewnątrz wszędzie są straże, dostrzegł sylwetkę. Więc jak? Yy, zobaczmy. O, e, nie zdążyłam zatrzymać. Um, już sobie tutaj... Hmm, nie, nie popatrzę sobie, czekajcie, bo mam otwarte tyle podglądów, że to jest niemożliwe. Naprawdę, jakbyście wiedzieli. Yy, zmienić się w lisicę. To jest nasz wybór, tak? Tak, zmienić się w lisicę. Tak, jestem o wiele mniejsza. Podkradnę się, przybierając, przybierając do dachówek i chowając się na, za krawędzią dachu. Mei pamiętała, na ile było jej posłusznie zręczne ciało zwierzęcia. Przeskoczyć z jednego dachu na drugi będzie łatwiej. Stanę się lżejsza, nie zrzucę w dół z dachówek. Nie ma po co zamykać wejść ani na balkon na takiej wysokości. Z powrotem tak samo. Najważniejsze to dać sobie radę z przemianą w lisicę. Dwukrotnie. Kiedy zdała sobie sprawę, czym grozi nieudane wykonanie planu, serce zabiło jej mocniej. <clears throat> Nie, nie uda się. Myśli wciąż krążyły. Gabinet sioguna, mapy, informacje o położeniu bramy nęciły ją... Yy, nie wiem co, przepraszam. Nęciły ją niemal boleśnie. Patrzę sobie na mój podgląd mniejszy. Yy, przejęta Kitsune przypadkiem przejechała ostrzem po palcu. Oblizawszy jedyną, jedną czerwoną... Co? Jedyną czerwoną kroplę, jaka się pojawiła, wypatrzyła na swoje dłonie. Przypomniała sobie, jak zmywała z nich krew ninja, jak ściskała śnieg, rozdzierając twarz, brud po rzezi w wiosce. Powinno się udać. Najpierw pomówię z Masamune i Kazuo. Jeśli to absurd, powiedzą mi. Dziewczyna odwróciła się do Shino Odori. Przepraszam. Wszystko w porządku? Tak. To co, w czym problem? Boli? Mei zapomniała już o rance. Ach, nie, nie boli. Potrzebne mi są lilie. Okej. Okay. Wyszukana ikebana, prosta ikebana. Oczywiście, że wyszukana, no halo. No, jak żeby inaczej. Hmm. Kiedy skończyły, Shino Odori zapatrzyła się w kompozycję. To śliczne, jak obraz. Dziękuję. Mei też spodobał się rezultat. Ikebany były zgodnie z regułami sztuki, a przy tym niezwykle eleganckie i musiały spodobać się siogunowi. Miejscowy służący niósł jedną wazę, a Shino Odori drugą. Mei jako goszcząca w pałacu aryst... Co? Jako goszcząca w pałacu arystokratce nie musiała się z tym męczyć. Przeszedłszy znaną już drogą, Kitsune zabrała ikebany. Sługom zabraniano znajdować się w sali obsydianowej, Shino Odori została ze strażnikami.
Zgodnie ze wskazówkami Eri, May starała się nie spieszyć. E, I tym akcentem sobie skończymy, e, ponieważ jesteśmy idealnie w połowie, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnej, drugiej części, e, prawda, e, odcineczku, odcinku ósmego Legendy Wierzby. E, no i co? To na tyle. Cześć, pa pa!